Siemano, dzień nie wiem który. Pewnie w opisie napiszę, który to jest dzień, bo już cholera nie pamiętam. Właśnie uciekamy z hotelu, znaczy wychodzimy, nie uciekamy, bo zapłaciliśmy. Znowu się zaklinowałem przez tą torbę. I dzisiaj mamy ambitny plan dojechać już i przekroczyć granicę mauretańsko-senegalską i dostać się do Senegalu. I tu już się zacznie ciekawa przygoda. Idę jeszcze do Miłosza na recepcję, bo tam jest Wi-Fi. Czekamy na Piotera, Darłę i Maćka i jedziemy dalej. Jest Miłosz. Proszę karty. Ogólnie my z naszym samochodem pasujemy tu idealnie.
Godzina 16, zjechaliśmy z głównej drogi. Kierujemy się do miejscowości Diama na przejście graniczne z Senegalem. Podobno droga to jest dramatyczna, na razie nieźle jest asfalt. Wóz nie kiśnie, temperatura jest dość wysoka znowu. Myślę, że ze 33 stopnie to są, nie mamy termometra. Ale jest git.
Jest git. Jest git?
Jest git.
Jest git. Zobacz.
Ale na hopie strzeli, mu się ośka urwała w Aktrosie.
Dlatego.
A tego, znaczy się tu leży most cały.
Lekko go przekręciło.
Poszło. Kude fuck. Ale musiał iść ogniem.
Kurde, bon.
Po mojej lewej stronie jest rzeka Senegal oddzielający Mauretanię z Senegalem. A droga, którą musimy pokonać, wygląda mniej więcej tak. Przez najbliższe 50 km. I w ogóle znajdujemy się w Parku Narodowym. I po prawej stronie są jakieś rozlewiska, mokradła, czy nie wiem, starorzecze rzeki Senegal.
I dziki.
I są dziki, guźce, takie świnie z Afryki tu grasują.
Guźce.
Guziec to taka świnia z Afryki.
Możesz mówić.
Zostało nam 50 km do granicy z Senegalem. Drogę mamy prima sort. Piaszczysto, dziurowo, drogowo, dramatyczną. Ale jest git. Rzekłbym tak, że...
Lewą, Benek!
Spotkaliśmy ziomeczków z Francji. Jadą z Senegalu na rowerach do Francji.
Yeah. So we're gonna go
Spend a lot of time in Maroko.
in
Och ty w życiu. Godzina 19:25. Właśnie dojeżdżamy do granicy z Senegalem tą piękną i wspaniałą drogą. O, tam ją już widać. Zobaczymy, jak nam pójdzie i czy przejedziemy. Spróbuj. Chyba jednak. Dobra, czekaj, weź. Otwórz. Nie wiem, o co chodzi, ale granica jest już chyba zamknięta i daliśmy łapówkę. Znaczy Piotr dał klapki z Facebooka i jakieś spodnie z firmy z bazarku. Gazu, gazu daj! Trzymaj go. <laughs> Odpaliliśmy na gaźnie, waha się znowu zwaliła i teraz wielbłądy biegną na granicy i w ogóle jest jeszcze stówkę tych wariatów ichniejszych za przejazd i nie wiem, o co chodzi dalej. Jesteśmy tu niezłą atrakcją turystyczną. Dobry wieczór, godzina 20. Ja i Miłosz Początek. Stoimy na granicy jeszcze mauretańskiej. Teoretycznie stare samochody nie mogą wjechać do Senegalu, podobno, ale 250 dolarów od samochodu dyskwalifikuje ten zaistniały problem. Także chłopaki poszli załatwiać papiery. My stoimy sobie tutaj w tym jakże pięknym miejscu i czekamy na dalszy rozwój zdarzeń. Jesteśmy dobrej myśli. Wóz nam trochę nie jeździ, ale to już wiecie. Ale mamy zapasowy gaz zakupiony w Hiszpanii. Właśnie przejeżdżamy rzekę Senegal mostem łączącym Senegal z Mauretanią.
To może się udać. Jakbyście chcieli coś kupić, sprzedać, to Miłosz początek wszystko kupi.
This one
Co kupujesz, Miłosz?
Nie kupię, właśnie próbuję się z tego wymigać.
is very nice.
O, fajne.
Pan mi chce wcisnąć torbę, ale ja nie chcę.
Weź no.
Nice.
Przyda ci się. Bardzo ładna torba.
Bardzo, no ale gdzie ja pójdę w takiej? Dobra, muszę iść.
No.
I regard to you.
Yeah, and regal you
Okay, in Poland.
in Poland, in Poland, in Poland is
In Poland is. Pozdrawiam cię.
Pramente.
Yes, good, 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 good.
Yeah, you got it.
Pozdrawiam was.
Problem what?
Yes, last one.
Last what?
<laughs> Pozdrawiam was czule.
Chula.
Okej.
<laughs> Thank you.
Siemano, jest godzina 20:20. Nadal jesteśmy na granicy. Czekamy na chłopa, który pojechał po te papiery, które kupiliśmy gdzieś do miasta, któregoś nie wiadomo gdzie. W międzyczasie naprawiliśmy szybę, bo na tych wybojach, dziurach tylna prawa szyba wypadła z mocowań, które były zgnite i się rozpadło całkowicie. Więc mamy prawą tylną szybę na lepiec. No i sobie tak tutaj stoimy na granicy. No, ale jest sukces, bo jesteśmy w Senegalu, czyli jest, udało się. Prawie. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Tu chłopaki zakupy robią jakieś, patałaszki. I już nie mamy boczka, ale tego nie widać. Nie wiem, która jest godzina. Jakieś 40 minut później, nadal sobie tu czekamy.
Jemy jakieś batony.
Poczekaj, poczekaj, bo może jadą nasze papiery.
O!
Musieliśmy zapłacić po 250 euro za tak zwany carnet de passage. Czyli wjazd do Senegalu dla samochodów starszych niż 5 lat chyba.
Nie, to nie nasze. Nie, 10.
10 lat.
Po drodze spotkaliśmy Czechów, którzy jechali też jakąś na wycieczkę, jakąś harią czy czymś, ale oni zawrócili.
Dacią Logan chyba jechali, nie?
A, no ale oni zawrócili, powiedzieli, że się nie da przyjechać, bo chcą pieniądze. Niestety Afryka jest
Dzika.
skorumpowana. Czy nie skorumpowana? Może takie mają, to nie jest korupcja, tylko jest wymagany dokument, którego nie...
Oczywiście, że jest. Oczywiście, że jest. To jest robione pod turystów.
No cicho. No dobra, no.
Ciągną.
Jakich turystów?
Ciągną nas, ciągną nas.
No.
Każde otwarcie szlabanu 10 dolców albo 20.
Jeden uśmiech, 5.
Nie ma co tu być poprawnym politycznie, no nie. Widzą po prostu w nas dolary, no. I tyle.
Ładny jesteś dolar. To jest takie logo dolara.
O, dobra, weź tak zrób.
<laughs> O.
Weź tak zrób.
No wrzucę, przepraszam, przekonałem. To jest Piotr,
Tak.
którego znacie inżynier Szczupak. Szczupak Henzi. 21:33, właśnie opuściliśmy granicę mauretańsko-senegalską, także jesteśmy w Senegalu, czyli ten Dakar, o którym mówiłem dawno, dawno temu, jest jak najbardziej realny.
Nie ma
Jehanes! Kolejna dobra informacja, waha się naprawiła. Znowu była przepina.
Nie no, ty naprawdę.
Ja naprawiłem, tak? Kto naprawił? Kto naprawił? Kto naprawił, no?
To źli doradcy byli, ale dobrze Rado mówił, no.
Z tylnej kanapy, cholera.
Dobra, weź tu nie śmieć, bo w wielbłąda wjedziemy zaraz jakiego.
Siemano, godzina 23:20, dotarliśmy do St. Louis, do hotelu o pięknej nazwie
Sam Louis Vuitton.
Siki.
Tak? Nie. Siki.
Także jesteśmy w Senegalu.
Jesteśmy, kurde, nie wierzymy aż.
Kurde, Dakar, kurde, już tam czeka.
No i jeden do Dakaru. Pół godzinki.
Chwila, moment, no.
Tu zostajemy za 3 dni.
Także udało się. Jehanes.